Cześć, nie zauważyłem Was. Grałem w szachy właśnie. W każdym razie będę dzisiaj mówił o lockdownie, o kwarantannie narodowej. Nie czerwona, nie tęczowa, kwarantanna narodowa. Jaki miała wpływ na gospodarkę? Nie ma w internecie dobrych opisów, dlatego postanowiłem, że ja coś takiego przygotuję, zbiorę te informacje, które są. Jest Damian Olszewski, który zrobił fajny materiał i oczywiście polecam go do obejrzenia. Natomiast brakowało mi tam kilku elementów. Przede wszystkim brakowało mi, czy przedsiębiorcy mogą składać pozwy i czy one będą skuteczne przeciwko Skarbowi Państwa. Ale po kolei. Od października 2020 można kupić jedzenie tylko i wyłącznie na wynos. To znaczy, że restauracje takie jak Tola na Polu Mokotowskim ponoszą z tego tytułu straty. Mogą zgłaszać powództwa przeciwko Skarbowi Państwa o odszkodowanie za nielegalny lockdown. Został wprowadzony rozporządzeniem, a konstytucja wyraźnie stanowi, że ograniczać swobodę gospodarczą można wyłącznie w drodze ustawy albo ustawy zasadniczej, czyli właśnie konstytucji. Pytanie, czy takie powództwa będą kończyły się sukcesem. I biorąc pod uwagę dzisiejsze prawo, to jest to super ewidentne dla dziesięciolatka, że rozporządzeniem nie można ograniczać swobody działalności gospodarczej. Natomiast kancelaria premiera złożyła zapytanie do Trybunału, czy artykuł 417 z jedynką Kodeksu Cywilnego jest zgodny z konstytucją. Jeżeli może o czym on stanowi najpierw? Więc to jest artykuł, który głosi, że można na drodze sądowej dochodzić swoich odszkodowań za nielegalne akty prawne, które zostały wprowadzone i z tego tytułu mamy stratę. Więc ewidentnie to jest ten przypadek. Problem polega na tym, że ten artykuł może zostać przez Trybunał uznany za niezgodny z konstytucją i wtedy będzie, albo będzie interpretacja jeszcze jakaś inna i wtedy będzie potrzebny prejudykat, czyli będzie najpierw potrzebny wyrok Trybunału Konstytucyjnego stwierdzający, że dany akt prawny jest niezgodny z prawem albo po prostu z innym aktem wyższego rzędu. A to oznacza, że będzie potrzeba najpierw mieć wyrok Trybunału Konstytucyjnego, nie oczywiście każdy musi mieć własny, tylko będzie potrzebny jeden wyrok i na tej podstawie będzie można zgłaszać dopiero wnioski, powództwa o odszkodowanie. Dopowiem jeszcze, że Trybunał Konstytucyjny rozważy oczywiście zapytanie Kancelarii Premiera dotyczące tego artykułu 417 z jedynką. Natomiast czy trafi do Trybunału Konstytucyjnego w najbliższym czasie pytanie, czy rozporządzenie wprowadzające obostrzenia było legalne? Może trafi za rok, może za dwa, może nigdy nie trafi. I wtedy nie będzie możliwe dokonywanie To jest taki najczarniejszy scenariusz. Wtedy nie będzie możliwe pozywanie sądu. Jednak to by było pozywanie Skarbu Państwa. Wtedy pozywanie Skarbu Państwa byłoby niemożliwe, jednak to by było niezgodne z konstytucją, więc jakaś droga musi być. I ona na pewno doprowadzi do tego, że osoby skarżące Skarb Państwa za nielegalne obostrzenia dostaną swoje odszkodowania. Ale dowiedzmy się, jak duże straty ponosi polska gospodarka w wyniku obostrzeń. Nie mówię o wpływie COVID-19, bo to należy oddzielić, tylko konkretne decyzje państwowe, które okazały się nietrafione, przesadzone i spowodowały to, że niektóre branże gospodarki, branże zostały kompletnie zmasakrowane. I niestety bardzo ciężko to przeprowadzić z kilku powodów. Po pierwsze, nasza gospodarka nie jest samotną wyspą na oceanie, tylko jest powiązana z innymi gospodarkami, które również bardzo mocno ucierpiały na decyzjach rządów. Polska jest najmocniej związana z gospodarką niemiecką, a ta jest bardzo mocno powiązana z rynkiem automotive, czyli produkcją samochodów. A ta również ucierpiała w wyniku COVID-19, nawet nie w wyniku obostrzeń. Ale co do zasady trzeba przyznać, że transport dostał najbardziej. I tak wynika też z raportów, które załączam w opiniach. Transport ucierpiał najbardziej, później usługi. No ale po kolei. Jest sobie taka strona straty-covid.pl, którą polecam, dlatego że jest przygotowana przez Konfederację Lewiatan i przez Federację Przedsiębiorców Polskich. I oni sobie podzielili polską gospodarkę na cztery takie segmenty i wyliczają bardzo dokładnie na podstawie tych samych danych, takich opartych o GUS, ale taką samą metodologię przyjmują jak międzynarodowe organizacje finansowe, które wyliczają właśnie tego typu rzeczy. I jest to dosyć skomplikowane, więc nie będziemy w to wnikać. Ja przeszedłem raport OECD na temat strat wywołanych obostrzeniami konkretnie i zrobiłem to, przebiłem się przez ten raport, chociaż było ciężko, zrobiłem to dla Was i wiem, że to, co jest przygotowane na tej stronie, jest moim zdaniem wiarygodne. I tam wynika, że 207 miliardów złotych to aktualna strata wynikająca z obostrzeń. 207 miliardów, z czego najwięcej, bo ponad połowa to straty w usługach. I widać to również po ogłoszeniach. No wiadomo, że najbardziej ucierpiało hotelarstwo, eventy, gastronomia i widać, ile jest ogłoszeń sprzedaży biznesów, o których z tych branż. Można w tym momencie kupować bardzo tanio i na pewno będzie tak, najprawdopodobniej będzie tak, że jak tylko skończą się te obostrzenia na zawsze już do końca, to wtedy będzie bardzo opłacalne posiadanie na przykład własnej gastronomii, bo bardzo dużo popadało i już nie wróci. Więc podaż będzie mniejsza. Tu dopowiem jedną rzecz. 207 miliardów złotych straty To w przeliczeniu na jednego mieszkańca, zakładając, że jest w Polsce 38 milionów ludzi, wychodzi 5447 zł i 37 groszy. Dużo, niedużo, ktoś powie. Dla kogoś, kto ma powiedzmy 2 miliony, to niby niedużo. Tylko tyle, że to się nie rozkłada <laughs> oczywiście w ten sposób. Tylko są branże, które zostały zmasakrowane, a są branże, które zyskały nawet na tym, wiadomo, jak szkolenia przez internet. Sektor budownictwa z tych czterech sektorów, które tam były wymienione, czyli właśnie usługi, transport, przemysł i budownictwo, to budownictwo straciło najmniej. To się przekłada na rynek inwestycji w nieruchomości w taki sposób, że ci, którzy żyli z najmu, to najbardziej mają teraz przewalone. Ci, którzy mieli szkolenia, no to również nie mają najlepiej. Ci, którzy inwestowali w podnoszenie wartości nieruchomości, a zwłaszcza deweloperzy, mają się bardzo dobrze. Można powiedzieć, że nic nie stracili, nic nie zyskali, może nawet są na plus deweloperzy. Sanepid w całej Polsce masowo wlepia ludziom kary 30 tysięcy złotych. Spadają na nich jak tynk z elewacji i wiecie, co się dzieje? Przedsiębiorcy, którzy skarżą te decyzje administracyjne o karach, wygrywają sprawy w wojewódzkich sądach administracyjnych w USA na masową skalę, w zdecydowanej większości. Ciekawie liczone jest to, jaką stratą dla gospodarki jest brak wydatków w jakiejś branży, bo myślę, że to jest warte poruszenia. Te raporty, które przeczytałem, wskazują na to, że są branże, które bardzo mocno ucierpiały nie dlatego, że zostały wprowadzone obostrzenia, ale dlatego, że zmieniły się nawyki konsumenckie. I najlepszym tego przykładem są ubrania, buty i tak dalej. Mniej chodzimy, mniej zużywają się ubrania, no i mniej pokazujemy się w tych ubraniach. A to oznacza, że z jednej strony pozostają nam te pieniądze w kieszeni, możemy je wydać gdzie indziej, a z drugiej te branże, które produkują i sprzedają ubrania, buty, są w bardzo złej sytuacji. Widać to również po akcjach tych spółek, które są na giełdzie i zajmują się tymi rzeczami. I teraz, czy to jest dobrze, czy źle dla gospodarki? Oczywiście z punktu widzenia PKB, jeżeli te pieniądze nie zostały gdzie indziej wydane, no to bardzo źle, ale to jest patrzenie krótkowzroczne. Po pierwsze, ludzie wiedzą, że są dodrukowane pieniądze, a w związku z tym wydają pieniądze i starają się nie trzymać na kontach. Widać to po ilości lokat, która znacząco spadła. Powiedzmy, nie liczba lokat spadła, ale łączna suma pieniędzy, która jest na lokatach, spadła znacząco w przeciągu roku. Wynika to też z obniżenia stóp procentowych, ale chodzi o to, że te pieniądze są w obrocie, gdzieś tam indziej, czyli nie zostały zainwestowane w ciuchy, tylko są gdzie indziej. I teraz branża właśnie związana z produkcją odzieży bardzo na tym ucierpiała, ale musi być jakaś inna branża, która na tym zyskała. Więc ciężko powiedzieć, że jest to dla gospodarki jakiś wielki cios, ale takie przeformatowanie, zresetowanie gospodarki na pewno jest bardzo kłopotliwe. To znaczy, że są firmy, które muszą zbankrutować, są inne, które muszą powstać i jest w tym jakaś praca do wykonania po drodze.
Ale to nie jest najgorsze oczywiście. Najgorsze jest to, że zostały sztucznie zgaszone, zniszczone te gospodarki, które niestety są ofiarami obostrzeń. 207 miliardów złotych dotyczy oczywiście tylko kosztów, które aktualnie poniosła gospodarka. Nie mówimy o kosztach w przyszłości, które na pewno będą olbrzymie, choćby dlatego, że jest malinvestment, czyli te inwestycje, które zostały podejmowane w tym roku, są nie najbardziej trafione. Nie najbardziej trafione pod kątem naszych potrzeb. Wynika to z faktu radykalnego obniżenia stóp procentowych oraz tego, że ten rok po prostu był dziwny. To znaczy siedzieliśmy w domach i na przykład zaczęliśmy więcej wydawać przez internet niż zwykle byśmy mieli w zwyczaju. I ciężko to wszystko policzyć, ale liczmy tylko te dane, które są w raporcie. Więc mamy 207 miliardów złotych straty i mamy dofinansowanie. Rząd mówi, no dobra, macie stratę, ale macie też dofinansowanie, więc my wam dajemy te pieniądze, które skąd mamy? No właśnie, wydrukowaliśmy sobie. Wsparcie, jak się chwali rząd, wsparcie dla przedsiębiorców wynosi 187 miliardów złotych, z czego na przykład dla wszystkich moich spółek przysługiwało mi 10 tysięcy, bo miałem wtedy dwie i nie wziąłem tych pieniędzy, także akurat nic z tego nie dostałem, ale okej, 187 miliardów złotych. I teraz skąd zostały wzięte te pieniądze? I mam teraz dane z dodruku pieniędzy w Polsce. I słuchajcie, dodrukowano 8% PKB Polski i tylko Chorwacja tak dużo wydrukowała jak my. 596 miliardów dolarów wynosi PKB Polski, a 8% z tego to jest 47,672 miliarda dolarów, co przekłada się na, licząc po 4 zł za dolara, bo taki mniej więcej kurs był wtedy, kiedy dodrukowywano, to wynosi około 190 miliardów złotych. I to się mniej więcej pokrywa z tym, co dano przedsiębiorcom. A zatem dodrukowano pusty pieniądz, dano przedsiębiorcom za to, że zamknięto gospodarkę w danych sektorach. To oznacza, że wszystko, co zostało sfinansowane, czyli ci wszyscy przedsiębiorcy, oni dostali pieniądze kosztem naszych dzieci i wnuków, albo nas w przyszłości, i to na masową skalę, bo państwo polskie się masowo zadłużyło. Do tego stopnia, że możemy już myśleć w kategoriach system monetarny Polski albo wyjdzie z tego poprzez załamanie się po prostu i wyjście kompletne ze złotówki, radykalne, czyli na przykład repudiację państwa, albo poprzez bardzo wysoką inflację, czyli hiperinflację. Jedno i drugie rozwiązanie może być dramatyczne dla polskiej koniunktury.
Informacje o gastronomii, które znalazłem, są takie, że 5 do 6 tysięcy lokali gastronomicznych zostało już zamknięte. To oznacza, że jak wszystko wróci do normy, to podaż tych lokali będzie mniejsza, o wiele mniejsza, a to oznacza, że te, które zostaną, będą miały się całkiem nieźle. Dlatego rozważcie przynajmniej kupno lokalu gastronomicznego, jak macie oczywiście pieniądze i doświadczenie w tej branży, bo może za chwilę to okazać się strzałem w dziesiątkę inwestycyjnym. Na koniec. Co robić w takim wypadku? Czyli rząd zmasakrował gospodarkę, następnie zadłużył przyszłe pokolenia, żeby dać ludziom w jakiś niesprawiedliwy sposób pieniądze za to, że zmasakrował gospodarkę. Pieniądze, które były rozdawane przedsiębiorcom w tym roku, nie były dzielone według strat tych przedsiębiorstw. Nie było to takie proste. Było tych tarcz już chyba 8, teraz szykują 9 i w pół do 10. I zawsze opierano się na jakichś wskaźnikach, które nie są odzwierciedleniem rzeczywistości. Co przez to rozumiem? PKD. Mamy firmę, która ma PKD jedno i tak naprawdę większość działalności to jest inne PKD. Powinno to PKD sobie zaktualizować, ale nie zrobiło tego i w związku z tym nie dostaje pieniędzy. Nie może prowadzić działalności, nie dostaje pieniędzy. Realne przypadki z życia. I o wiele lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu obniżenie podatków. Niektóre państwa tak zrobiły, ale w Polsce nic takiego nie nastąpiło. Było lekkie obniżenie składek ZUS-owskich, co trzeba przyznać wyszło było dobrym rozwiązaniem. Mam natomiast dane. Tarcza finansowa Polskiego Funduszu Rozwoju to było 68,7 miliarda złotych. Tarcza pomocowa Banku Gospodarstwa Krajowego to 61,5. Następnie zwolnienie ze składek to było 28,6 miliarda złotych. I tutaj akurat muszę przyznać, że zwolnienie ze składek ZUS było czymś dobrym. Cała reszta tej kwoty była rozdawnictwem. Na koniec chciałbym podsumować to w ten sposób. Przedsiębiorcy, prawie wszyscy zostali skrzywdzeni przez nielegalne obostrzenia i moim zdaniem jak najbardziej sensownym jest składanie pozwów przeciwko Skarbowi Państwa, najpierw o uznanie odszkodowania, a później o odszkodowanie. Dlatego ja, moja ekipa z prawnikami przygotowaliśmy pozwy, wzory pozwów i możecie dzięki z pomocą naszą możecie składać takie pozwy przeciwko Skarbowi Państwa i następnie stosunkowo niewielkim kosztem, a następnie składać pozwy, jak już mamy pewność, składać pozwy o odszkodowanie i uzyskiwać zwroty za to wszystko, co straciliście, czyli również za owoce waszej pracy. To znaczy, Straciliście oczywiście bezpośrednio, na przykład na pracy polegającej na zabezpieczeniu lokalu albo zamknięciu czy coś takiego, ale większość waszych strat to jest brak owoców, które byście uzyskali, brak tych zysków. I można porównać to do roku wcześniejszego, prawda, do tego samego czasu, jeżeli jest sezonowość, i widać, że jest mniejszy przychód, a koszty na przykład są takie same, a więc macie mniejszy dochód, czyli owoce waszej pracy, które byście uzyskali, gdyby nie nielegalne obostrzenia. I to można jak najbardziej uzyskać od Skarbu Państwa. Prędzej czy później. Dlatego jeżeli jesteście tym zainteresowani, a moim zdaniem świetnie by było być, <laughs> to piszcie do mnie. Macie informacje w komentarzu na dole, jak te pozwy składać, do kogo się odzywać i będziemy masowo przygotowywać pozwy przeciwko Skarbowi Państwa. Tyle! Dzięki za uwagę. Cześć!